Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem pokazać bardzo ciekawy wyrób, broszowisior w formie gwiazdy, kameryzowany diamentami. Wyrób bardzo stary, niestety nie do końca oryginalny. Znaczy kamień centralny został wymieniony. Ten kamień centralny, czyli tutaj znajdujący się w samym środku tej gwiazdy, jest diamentem w szlifie europejskim starym. Diamenty pozostałe, czyli w tych promieniach gwiazdy, są diamentami w szlifie rozetowym antwerpskim. To jest... No i tak, i skąd wiem, że to było naprawione, że to nie jest do końca oryginalne? Tutaj w kilku miejscach są cechy probiercze. To są francuskie cechy probiercze. Tutaj na zapięciu jest cecha probiercza głowa konia ze znakiem, z wyróżnikiem probierni w Nancy. Przy czym jest to głowa konia w pojedynczej ramce. Głowa konia w pojedynczej ramce była używana w latach 1838-1847. Potem została ona zastąpiona cechą głowa konia w podwójnej ramce i tak była używana do roku 1994. Nie, przepraszam, do 1919 roku, a potem została zamieniona na głowę orła z odpowiednimi znakami wyróżniającymi inne probiernie niż probiernia w Paryżu. Oprócz tego ciekawą sprawą jest, że tutaj na przeciwnej stronie tej szpili znajduje się odcisk kowadła, ponieważ w probiernictwie francuskim używano takich specjalnych kowadeł probierczych, które miały na sobie różne wzory wygrawerowane. To z reguły były robaki, jakieś mrówki, muchy lub jakieś takie florystyczne motywy. To kowadło miało specjalną konstrukcję, wyglądało trochę jak dwuróg. Przez to, że było zwężające się w jednym kierunku, tam można było nawet bardzo małe obiekty na tym cechować. I właśnie charakterystyczne jest to, że na wyrobach oryginalnych, na wyrobach, których cechy na pewno pochodzą z probierni, te ślady się znajdują. Jeżeli takiego śladu nie ma, to trzeba się zastanowić, dlaczego go nie ma. Albo wyrób jest stosunkowo nowy, albo wyrób ma sfałszowaną cechę probierczą. Niestety literatura, którą posiadam, nie pozwala na podstawie tych wizerunków, czy tych motywów, które są przeniesione na odwrotnej stronie, czyli nie ma literatury, która wiąże wzór na kowadle z jakimś okresem. Są tylko podane różne wzory, jakie były używane. Czyli gdyby też znalazł się jakiś inny wzór niż ten, który jest podany w literaturze, to można mieć wątpliwości co do tego, czy cechy probiercze są fałszywe czy oryginalne. Tutaj wygląda na to, że ten wyrób nie jest wyrobem wyprodukowanym we Francji, tylko został do Francji przywieziony i tam cechowany. No i cecha imienna jest po pierwsze słabo czytelna, a po drugie to nie jest cecha imienna francuska, więc nie jestem w stanie powiedzieć, kto to wyprodukował. No bo warunkiem oznaczenia przy mocy cechy probierczej, przy pomocy cechy imiennej jest obecność cechy probierczej tej probierni, w której jest zarejestrowany twórca. Inaczej właściwie bardzo ciężko do tego dojść, kto wykonał wyrób. No i teraz tak, dlaczego wiem, że ten kamień centralny jest nieoryginalny? Dlatego, że w latach, w których ten wyrób był cechowany, nie szlifowano kamieni w ten sposób. To jest szlif europejski stary. On pokazał się, to tak zwany New Mine Cut, czyli szlif z nowych kopalni, w przeciwieństwie do szlifu ze starych kopalni, Old Mine Cut, który był szlifem charakterystycznym dla diamentów wydobywanych w ogóle został opracowany na diamentach wydobywanych ze złóż brazylijskich. A New Mine Cut, czyli nowe kopalnie to są kopalnie z dzisiejszego RPA, czyli kopalnie afrykańskie. I ten szlif był po prostu opracowany dopiero po rozpoczęciu wydobycia w tych kopalniach. On po prostu powodował stratę dużej ilości materiału, dlatego drogi materiał z Brazylii nie był szlifowany w ten sposób, dlatego że szlifierze tracili zbyt dużo pieniędzy na takim szlifowaniu. Kamienie po prostu były zbyt drogie. I problem też przy datowaniu polega też czasem na tym, że są świadectwa, które już mówią o tym, że ten szlif był opracowywany wcześniej, tylko właśnie jako takie kuriozum, jako coś, co można zrobić, ale się tego nie robi, bo jest za drogo. W momencie, kiedy dostępność diamentów znacznie wzrosła i rynek mógł się poszerzać, kamienie bardzo staniały, wtedy szlifiernie przeszły na szlifowanie właśnie tą metodą wszystkich kamieni.
No ale tutaj sprawa jest oczywista, jeżeli ktoś wprawił taki kamień, po prostu nie znał się, nie wiedział, jak wydatować ten wyrób, nie wiedział, jaki kamień tutaj umieścić i w związku z tym wyrób przestaje być oryginalny. Wiadomo, że kamień został umieszczony później. Gdyby ktoś naprawiał ten kamień, miał odpowiednią wiedzę z zakresu historii złotnictwa, to wiedziałby, że należy tutaj kupić kamień albo w szlifie rozetowym, albo kamień w szlifie ze starych kopalni i wtedy no, nie można byłoby w prosty sposób dowieść, że ten wyrób był naprawiany długo po tym, jak został wytworzony.